Witam Was w prezentacji moich mang. Już bez przedłużania zaczynajmy. Pierwszymi mangami są Mirai Nikki tomy od 1 do 11. Spoko seria ogólnie, chociaż kiedyś mi się bardziej podobała. Dalej mamy tomy od The Promised Neverland od 1 do 15. Jednego nie mam, bo koleżance pożyczyłam. Ogólnie spoko seria, moja ulubiona na ten czas, bo mi się bardzo podoba ta jej nieprzewidywalność. Chociaż teraz trochę jest, spowolniła się akcja, ale nadal mi się podoba ogólnie. Czekam na 16 tom, aż w końcu wyjdzie w Polsce. Dalej jest tomy od 1, 2 Madoka Magica The Puella Magi Madoka Magica The Movie Rebellion. Kupiłam, bo były za 5 zł na Waneko. Ogólnie to taka manga, taka dziwna, chociaż pewnie nie zrozumiałam dlatego, bo właśnie tam były chyba, to jest chyba spin-off od głównej serii, dlatego pewnie nie zrozumiałam. Dobra, idziemy na następną półeczkę. Dalej mamy Ao no Exorcist, to my od 1 do 2. Spoko seria uważam, tylko teraz jej nie zbieram, bo mam ważniejsze serie oraz ta seria wychodzi, więc może będę ją zbierać, kiedy wyjdzie cała, jeśli doczekam do tego czasu. Dalej Kuroshitsuji, w sumie podobna sytuacja co do Ao no Exorcist, czyli no spoko seria, ale jej nie zbieram, bo mam ważniejsze tytuły. Dalej mam Kakegurui, tomy od pierwszego do czwartego. Bardzo lubię tę serię ogólnie. Oglądałam anime pierwsze, teraz czytam mangę. To znaczy oglądałam pierwszy sezon, nie oglądałam jeszcze drugiego, ale raczej najpierw mangę przeczytam. Wiem, że już jest piąty tom w Polsce i będę musiała sobie go nadrobić i kupić. Dalej mamy Tokyo Ghoula, tomy od pierwszego do siódmego. Lubię tą mangę, jest lepsza o wiele od anime, jak ktoś nie lubi anime, mu się nie spodobało przez te wszystkie braki, to w mandze tego aż tak tego nie ma. No, raczej tego nie ma, no. I spoko, seria bardzo lubię, lepszy niż anime. Dalej My Hero Academia, to my od pierwszego do 10. Takie fajne shounen lubię bardzo czytać ogólnie. Polecam. Idziemy, no nie ma tu dużo do mówienia, bo My Hero Academia to chyba każdy to zna. Następna półeczka. Dalej mamy ReLIFE, tomy od pierwszego do drugiego. Bardzo fajna manga ogólnie. Jest w full kolorze, ale nie zbieram jej, bo mam ważniejsze rzeczy do zbierania.
Ale muszę powiedzieć, że ogólnie ona chyba już jest cała wydana w Japonii. W Polsce też już chyba niedługo będzie wydana cała lub jest. Nie mam pojęcia, chyba tam ponad 10. tom jest. Dalej Kształt Twojego głosu, to ma od pierwszego do siódmego, to już jest cała seria komplet. Bardzo mi się podobało ogólnie film, chyba lepszy nawet niż film, a wiele film też uwielbiam. Ale koniec mnie nie rozczarował w mandze, bo jest inny niż w anime. Jakby w anime było tam chyba do siódmego tomu, tam do któregoś rozdziału, a potem jeszcze było kilka rozdziałów w tym siódmym tomie, których nie było w mandze. Dalej No Game No Life Light Novel. Light novelkę bardzo lubię, bardzo mi się podoba. Miałam też mangę, czytałam, ale manga ma tylko dwa tomy chyba i nie jest dalej wydawana, a light novela jest, więc zbieram light novelę. Miałam dopiero pierwszy tom, jeszcze jej nie przeczytałam, może, ale się niedługo zbiorę. Dalej tom Wilcze Dzieci, moja pierwsza manga zebrana, bo to jest już komplet. To jest moja pierwsza manga, którą zebrałam kiedykolwiek. I też pierwsza, którą kupiłam. Bardzo mi się podobała ogólnie. Może nie jakoś bardzo, bardzo, ale no spoko jest. Dalej Inspektora Kanatsunemori. Fajna manga, dawno jej nie kupowałam, więc niedługo będę musiała sobie następny tom kupić. Aniołowie zbrodni tomy od pierwszego do czwartego, jeszcze czwartego nie czytałam. Ogólnie fajna manga, tylko trochę dziwne, że teraz ogólnie pierwszy tomie były dwa piętra, w drugim było jedno piętro, a teraz w trzecim jest to samo piętro, co w czwartym i chyba w piątym dalej będzie to samo. Dalej Twoje imię light novelka. Czytałam i mi się podobał. Nie przeczytałam jeszcze całego. Większość przeczytałam, ale w jakimś tam momencie stwierdziłam, że przeczytam to jeszcze raz, bo dawno nie czytałam. Bo ogólnie miałam taką dłuższą przerwę od tego i stwierdziłam, że zacznę od nowa, ale jeszcze nie zaczęłam. Myślę, że niedługo to zrobię. Dalej Twoim imię to my od 1 do 3, to jest to sama historia, tylko mangowa. Też fajne, ogólnie film też jest, też oglądałam, więc już chyba mam prawie że wszystko jakby przeczytane i obejrzane. Dalej Alita. Alitę czytałam ogólnie mangę, chyba w oryginale to jest Gunnm. I czy jakoś tak i właśnie oglądałam najpierw film, a potem dopiero zabrałam się za mangę. I bo mi się film podobał. No i spoko jest ogólnie, wiadomo, dużo jest różnica, ale to jest film, adaptacja, a manga jest już starsza.
Idziemy do następnej półeczki. No to już w następnej półeczce, ostatniej, już mamy trzy tomy czarodziejek.net. Mam ważniejsze rzeczy do zebrania, ale mi się podobało w sumie. Takie psychopatyczne klimaty, jak ktoś lubi, to polecam. Dalej No Game No Life tom, w sumie nie pierwszy, bo to jest jedyny tom, to jest cały film jakby No Game No Life Zero. Ogólnie to są chyba tylko kadry z filmu zrobione i to jest manga. No i spoko. No ogólnie chyba najpierw film obejrzę, potem przeczytam mangę, bo filmu jeszcze nie oglądałam. Dalej, Gdy zapłaczą cykady, bardzo mi się to spodobało, przeczytałam pierwszy tom, bo kiedyś pożyczyła mi to koleżanka i tak średnio mi się chyba spodobało, ale teraz mi się jednak podoba. Przeczytałam pierwszy tom, teraz czytam ten drugi. To w sumie to nie są dwa tomy, tylko jakby niby osobna historia, ale nazwijmy to, że to jest drugi tom. Drugi tom to jest przeczytałam Księgę Uprowadzenia przez Demony, teraz czytam Księgę Dryfującej Bawełny. Jeszcze mamy te dwa tomy. Trochę się bawię w teorię i sobie robię teorie ogólnie spiskowe. Czym jest ta klątwa. Dalej mamy Another, pierwszy tom. Czytałam już kiedyś, teraz sobie kupiłam i chcę kupić całą serię. Ogólnie słyszałam, że zakończenie chyba ma inne Another w manga niż anime. Więc najpierw przeczytam mangę, potem anime. Obejrzę może. Dalej mam K-On. K-On był dla mnie średni i to jest moja chyba najmniej ulubiona manga z wszystkich. Ogólnie sprzedałabym ją najchętniej, ale teraz jest taka sytuacja, że raczej jej nie sprzedam. No i tak się prezentuje moja kolekcja mang. Ogólnie, no i ten, może teraz, jeśli nie jestem leniem, podam liczbę tych mang i light noveli na ekranie. No i teraz już Was żegnam. Pa!